Ahoj, a cześć. Witajcie <clears throat> w piątek, poranek. Yy, usiadłem na chwilę tutaj do stołu, żeby tak na rzeźko spojrzeć na to gniazdo. Wlutowane ładnie, no ale zostały nam te pady tutaj lutownicze i zastanawiałem się, czym to zrobić. Tutaj jeden z widzów podpowiedział mi, że głośniki od telefonów komórkowych takie, taki drucik w osłonie mają. Oczywiście tak, z tym, że żadnego tutaj nie mam taki, który miałby ten drut na wierzchu, trzeba by to roz, roz, rozbijać, ten, rozkładać ten głośniczek, ale wpadłem też na pomysł taki, jak nie będę miał innej możliwości, to tak zrobię, ale wpadłem na pomysł taki, że drut mobdilenowy mam tutaj i to jest grubość jeden milimetr, tak sobie przyłożyłem pod mikroskop. Powinno dać radę. Powinno dać radę. Nie powiem. Powinien się dać ułożyć. On jest co prawda troszeczkę sztywny, ale ja już sobie go tu próbowałem na gratach starych, jakichś od laptopów, płytach lutować. Przylutuje się. Niemniej jednak sobie też sprowadzę drut taki miedziany, jeszcze cieńszy, jeszcze cieniutki. Tam chyba jest zero zero jeden milimetra. zero jeden czy jeden milimetr? Musiałbym zobaczyć, bo kurczę, już się sam... E, ale w każdym bądź razie miedziany, miedziany. Wybaczcie, jeszcze rano to jeszcze jestem taki troszeczkę, ale, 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 ale tutaj e, w, też e, sprowadzę sobie pastę lutowniczą, żeby mi było lepiej lutować, bo taką tylą grubaśną to, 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 to tutaj można, ale jest niewygodnie. Także no test, będę testował różne sobie materiały, trzeba sobie dopasować tak, żeby to było dobrze. Nie chcę tego zepsuć, ponieważ w tej chwili jest to ładnie zalutowane, ułożone. Nie chcę tego zepsuć, chciałbym to dobrze połączyć i mm, polutować i, i myślę, że no chciałbym, żeby to ruszyło, tak, żeby to zadziałało. Mm, dlatego najpierw zanim coś zrobię, to dobrze to przemyślę i wszystkie różne inne warianty. W razie czego, no to mam drucik, który się lutuje, ale on jest, ten mobdilenowy jest troszkę sztywny. Nie wiem, czy tak da mi się tutaj ułożyć, czy nie będzie mi tutaj odskakiwał, więc dlatego na jutro powinien mi dotrzeć drut miedziany, cieniutki, dopasowany. <clears throat> Kurczę. I myślę, że, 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 że powinno być ok. Miejmy nadzieję, że się uda. Trzymajcie kciuki, a ja uciekam już do pracy. Także miłego dnia i miłego